Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jeżeli szukacie modlitwy idealnej, jeżeli szukacie najprostszej i najpiękniejszej modlitwy na świecie, to oto modlitwa Piotra, modlitwa lęku, modlitwa człowieka na skraju przepaści, otchłani, modlitwa człowieka, który zrozumiał, że jego własne siły nic mu nie pomogą. Modlitwa tonącego. Panie, ratuj mnie. Ja się bardzo modlę, żeby w momencie, kiedy będę tonął, ta modlitwa przyszła mi na myśl, żeby wypłynęła z mojego serca i żeby, kiedy zawołam: Panie, ratuj mnie, stała się moją własną modlitwą. Do zobaczenia jutro.